You read the Bible, Ringo?
Czytujesz Biblię?
Not regularly, no.
Z rzadka.
Well, there's this passage I got memorized.
Nauczyłem się na pamięć jednego wersetu.
Ezekiel 25:17.
Ezekiel 25:17.
The path of the righteous man is beset on all sides by the iniquities of the selfish and the tyranny of evil men.
Ścieżkę człowieka prawego ze wszech stron otacza niesprawiedliwość samolubnych i tyrania złych ludzi.
Blessed is he who in the name of charity and goodwill shepherds the weak through the valley of darkness, for he is truly his brother's keeper and a finder of lost children.
Błogosławiony, kto w imię miłości bliźniego i dobrej wiary prowadzi słabych przez dolinę ciemności, bo prawdziwie strzeże on brata swego i odnajduje dzieci zaginione.
And I will strike down upon thee with great vengeance and furious anger those who attempt to poison and destroy my brothers.
I uderzę z wielką pomstą i zapalczywością na tych, którzy braci mych otruć i zniszczyć próbują.
And you will know I am the Lord when I lay my vengeance upon you.
I poznacie, że imię me Pan, gdy uczynię pomstę moją nad wami.
I've been saying that shit for years.
Powtarzałem to od lat.
And if you heard it, that meant your ass.
A jak ktoś to słyszał, zawsze źle kończył.
I never gave much thought to what it meant. I just thought it was some cold-blooded shit to say to a motherfucker before I popped a cap in his ass.
Nigdy nie roztrząsałem znaczenia tych słów. Myślałem, że to fajny tekst, żeby wygłosić skurwielowi, zanim przyjmie kulkę.
But I saw some shit this morning made me think twice.
Ale to, co dziś zobaczyłem, kazało mi się zastanowić.
See, now I'm thinking maybe it means you're the evil man and I'm the righteous man.
I myślę, że ty możesz być tym złym człowiekiem, a ja jestem prawy.
And Mr. 9 millimeter here, he's the shepherd protecting my righteous ass in the valley of darkness.
A pan Kaliber 45 jest pasterzem strzegącym mojej sprawiedliwej dupy w Dolinie Ciemności.
Or it could mean you're the righteous man and I'm the shepherd.
Albo to ty jesteś prawym człowiekiem, ja pasterzem, a świat jest zły i samolubny.
And it's the world that's evil and selfish. Now, I'd like that.
Chciałbym tak.
But that shit ain't the truth.
Ale gówno prawda.
The truth is,
Prawda jest taka, że ty jesteś słaby, a ja jestem tyranią złych ludzi.
you're the weak, and I'm the tyranny. But I'm trying, Ringo.
Ale się staram.
I'm trying real hard to be the shepherd.
Staram się jak mogę być pasterzem.
Go.
Idź.